For today, in the name of freedom, we take the battle to them.
Siemano gracze Rise of Kingdoms, słuchajcie, yy, dzisiaj sobie pomówimy o jednym z takich ostatnio ciekawych tematów, które yy, elektryzuje ogólnie społeczność Rise of Kingdoms, czyli porozmawiamy sobie o jednym chyba z największych K V K, jakie mieliśmy na przestrzeni ostatnich chyba dwóch lat, bo nie przypominam sobie, żebyśmy mieli coś mocniejszego i tutaj sobie e, oczywiście pomówimy o e, jednym chyba z takich największych, czyli mamy królestwa dwa dziewięć siedem pięć, dwa trzy siedem siedem, jeden osiem czternaście, jeden cztery siedemdziesiąt trzy, jeden zero dziewięćdziesiąt trzy, dwa dziewięć cztery jeden, jeden dziewięć sześćdziesiąt, jeden sześć zero sześć i jeden trzy sześć pięć. No mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć imperiów, gdzie no tutaj są już takie, chyba powiedzmy cztery są takie bardzo duże, a jedno jest takie powiedzmy mniejsze. Ale mamy cztery imperiów, które będą walczyć na siebie w, na Orleanie. Na Orleanie, tak dokładnie. No ja tego K V K jakoś zbytnio nie lubię, no ale na nie będą grać. No i tu wam pokażę taką mniej więcej grafikę, którą dla was przygotowałem. Tu macie ogólnie pokazane, jak oni będą grać ze sobą. Tu tylko przejdziemy, żebyście zobaczyli lepiej. Tu macie jeden zero dziewięćdziesiąt trzy, dwa dziewięć czterdzieści jeden, jeden cztery siedem trzy, jeden osiem czternaście, jeden dziewięć sześćdziesiąt jako razem. No i będą walczyć oczywiście na jeden trzy sześć pięć, jeden sześć zero sześć, dwa dziewięć siedem pięć i dwa trzy siedem siedem. Na pierwszy rzut oka możemy powiedzieć, że może być tak, że tutaj troszeczkę może być w tyle, tak mi się zdaje, dziewięć trzy dziewięć sześć. Nigdy nie przypuszczałem, że oni razem zagrają K V K, ale jednak zagrają. No i tutaj mamy jeden trzy sześć pięć, dwa trzy siedem siedem. No i najbardziej mnie ciekawi tu starcie jeden dziewięć sześćdziesiąt, jeden dziewięć sześćdziesiąt i dwa trzy siedem siedem. No i starcie jeden zero dziewięćdziesiąt trzy z jeden trzy sześć pięć. Mi się zdaje, że dziewięć trzy da radę z jeden trzy sześć pięć. Zresztą jeżeli oni pokażą tak samo takiego, takie ogranie i, i błędy taktyczne, które tam ponoć wychodziły, to mówię, to dostałem tylko taką informację, bo nie oglądałem tego. Widziałem tylko, że strasznie przegrywali w Kingslandach. No to jeżeli oni w taki sam sposób przez dwa trzy siedem siedem tam pójdą, no to kurde, no to kurde będą mieli ciężko, no bo dwa trzy siedem siedem tam ich po prostu w Kingslandach, jak dobrze wiecie, rozjechało jeden trzy sześć pięć, a teraz, teraz są jakby w kampie. Tu na pewno dużo będzie zależeć od jeden sześć zero sześć i dwa dziewięć siedem pięć, od dwóch mocnych królestw, które w tym K V K też uczestniczą i mi się zdaje, że oni będą naprawdę mieli dużo do powiedzenia w, w kolejnych walkach. No i w tym momencie to też dwa dziewięć cztery jeden, jeden cztery siedem trzy, jeden osiem czternaście, czyli trzy G, tak, tak się nazywali. <laughs> Oni, oni tutaj będą, mi się zdaje, dawać taką największą konkurencję. Jeszcze zobaczmy sobie, jak to wygląda K P kowo.
Tak to wygląda, jeżeli chodzi o K P. Czyli tutaj tak, trzy królestwa mają sześćdziesiąt przecinek trzy biliona K P. Mamy trzydzieści pięć przecinek dziewięć biliona. Mm, dobrze, to nie, przepraszam, to są siły. Źle powiedziałem, siłę, siłę, siła. Mm, tu mamy trzydzieści pięć przecinek osiem, minimalna różnica między dziewięć trzy a dziewięć sześć. Tu mamy znowu trzydzieści osiem i pół. Tu mamy czterdzieści jeden przecinek trzy, a tu mamy pięćdziesiąt przecinek trzy. No jak tak popatrzeć, no to jeden trzy sześć pięć, dwa trzy siedem siedem bardzo dużo mają siły w porównaniu do dziewięć trzy i dziewięć jeden dziewięć sześćdziesiąt, ale mi się zdaje, że to na pre-K V K się zmieni. Tam się będzie duży push, zresztą <laughs> kurde, z chęcią bym chciał widzieć te screeny z pre-K V K, kiedy będą wzrastać z mocą, bo to tam, słuchajcie, to jest starcie tytanów pod względem pieniężnym, welli i tego, jak pewnie będą tam rosnąć siłę w pre-K V K. No i to będzie naprawdę ciekawe. Tutaj mamy, jeżeli chodzi o K P, no to możemy dać trzy przecinek osiem, trzy przecinek trzy, dwa przecinek cztery tera. Jeżeli kill, kill pointsów, tu mamy dwa i pół, tu mamy trzy przecinek jeden i tu mamy trzy przecinek dwa. No i gdyby tak sobie popatrzeć, no to jeden cztery siedem trzy, jeden osiem czternaście, dwa dziewięć cztery ma praktycznie tyle samo co jeden trzy sześć pięć, ale mają więcej siły, tak? Tutaj znowu może moglibyśmy porównać jeden zero dziewięćdziesiąt trzy do jeden sześć zero sześć i dwa dziewięć siedem pięć, tak? A jeden dziewięć sześćdziesiąt no spokojnie tutaj do dwa trzy siedem siedem, chociaż jeden dziewięćdziesiąt sześć ma dużo więcej tych kill pointów. No i powiem wam, że te walki będą bardzo ciekawe, bo <clears throat> jeden zero dziewięćdziesiąt trzy na pewno tu powalczy z jeden trzy sześć pięć i mi się zdaje, że mają dużą szansę, że tutaj, tutaj to wypchać. jeden dziewięć sześćdziesiąt będzie walczyć z G dwa trzy siedem siedem i też tutaj będzie dużo walk. No a y, gdzie tu do te królestwa, które są tutaj, gdzie one później będą mogły wspierać? One dopiero będą mogły nie wspierać tej strefie piątej, co tutaj macie, tylko chyba tam potem w tej strefie szóstej będą mogły wspierać, będą mogły wejść i pomagać na tych w ogóle przed wejściem w K L. Więc to będzie bardzo ciekawe K V K. Ja tam będziemy, jak będziemy mieli wgląd do mapy, to będziemy też to przeglądać, ale no jest, jest top, jest naprawdę fajnie i mi się zdaje, że tu będzie dość mocno. No i dawno nie było takiego K V K, to jest, nie wiem, czy to na to, nie wiem, czy to nie będzie najlepsze K V K w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, czy jeszcze takie K V K dostaniemy. Ale naprawdę, jeżeli macie możliwość tam przeglądania, patrzenia, co się tam dzieje, to ja proponuję zapiąć pasy, wysią-, usiąść wygodnie w fotelu i cieszyć się. E, tak jak mówi tutaj pan e, z Canal Plusa. <laughs> E, no i tutaj macie, od, od razu wam tutaj pokażę, jak wygląda mm, cały ich e, system, kiedy będą walczyć. E, tutaj sobie zobaczmy, co tutaj mamy, to będą pre-K V K, tu mają Marudersów. Pas cztery otwiera się gdzieś o piętnastej, U T C oczywiście te godziny się mogą zmienić dwudziestego ósmego, czyli to będzie no dość ciekawe. dwudziesty ósmy to jest piątek, może nawet zrobimy z tego live'a, bo ja wtedy mam chyba wolne, mm, tak mi się zdaje, lutego.
Pas piątka się otwiera jedenastego marca. No to tam będzie też ciekawie. Potem pas sześć, czyli już tutaj idziemy w Kingslandy. dziewiętnastego marca, czyli luty, marzec będzie taki dość ciekawy, jeżeli chodzi o K V K. No zobaczymy, zobaczymy jak to będzie wyglądało. To w dziewiętnastego e, wchodzą w K V K dziewiętnastego lutego, czyli za sześć dni. dwudziestego ósmego walki pierwsze, w marcu w pas pięć. No, tam rozpiskę macie, możecie sobie tutaj zobaczyć, gdzie też możecie się jakoś tam przygotować na, na, na oglądanie tego. Zik się otwiera dwudziestego ósmego, czyli no tutaj to będzie grubo. To mi, mi się zdaje, że to w trzy dni się nie zamknie, nie? Mi się zdaje, że to będą długie walki. Nie chce mi się wierzyć, że tutaj jedna albo druga strona odpuści, nie? Chyba że rzeczywiście tam jeden dziewięć sześćdziesiąt jest tak mocny i z, z jeden zero dziewięćdziesiąt trzy tak zgniotą system, że o, ja, ja powiem wam, że pierwszy raz widzę, no jeden zero dziewięćdziesiąt trzy, jeden dziewięć sześćdziesiąt zawsze uważałem za takie fajne, bardzo fajne K D. Jak gra, walczyły przeciwko sobie, no to nie będę ukrywał, że nieraz byłem za G T, e, ale zawsze szanowałem jeden zero dziewięćdziesiąt trzy ze względu na Arkę. Wiecie, że ja lubię Arkę Ozyrysa, Ligę Ozyrysa, więc oni robili naprawdę tutaj super robotę w tych, w tych ligach, w tych champion, championach, co potem były, grali na też chi, chi, chińskie serwery, no to też tam nieźle sobie poradzili. No, powiem wam ofen, że ja jestem bardzo rad na to K V K i wspomnijmy sobie jeszcze o jednym K V K, o K V K na dwa siedem trzy dwa siedem trzy dwa o Polskim Królestwie, bo oni też chodzą tam w K V K, teraz mieli niedawno pre-K V K, znaczy ma, będą mieli pre-K V K, tak, dobieranie się po prostu skończyło, ale po prostu reasumując, też mają bardzo mocne K V K, bo jak zobaczycie, oni tutaj są z jeden jeden osiem, czy jeden osiemnaście osiemnaście są w kampie i dwa cztery zero pięć, oni są tutaj jakby tak w trzy królestwa. Mają naprzeciwko sobie dwa sześć pięć zero, trzy zero sześć pięć i trzy cztery jeden pięć, też bardzo mocne królestwa. Chociaż wiecie, jeden, jeden osiem, osiemnaście osiemnaście potrafi bardzo mocno w K V K przycisnąć i też potrafi bardzo ładnie, jakby tak powiedzieć, pokazać się, że da radę sobie nawet solo z, solo z kampem, zresztą widziałem to. Zobaczymy, jak to się to wszystko będzie wyglądało. Od razu wam zasugerowałem, jak będą walki, będzie lewa na prawa, lewa na prawą, czyli tutaj Wind Camp, Water Camp, tu kolory są trochę pomieszane, żeby was nie zmyliło. Water Camp i Wind Camp będą walczyć przeciwko sobie, Earth będzie z Fire. I tu taktycznie, powiem szczerze, to też jest tak troszeczkę kijowo dobrane. Pamiętacie, gadaliśmy o, G-, o jeden dziewięć zero trzy, no to, to dobieranie też wyszło kijowo, bo jak popatrzycie sobie na Earth Camp, no to oni nie wyglądają jakoś cudnie. Niech wam nie mylą te dwójeczki, bo to teraz coś się potrafią zapisywać swoimi main kontami poprzez demonę drugą.
No ale tu były dwie opcje. Albo Water Camp i Wind Camp są razem i walczą na Earth i Fire, gdzie automatycznie y, oni już wtedy w, kto K V K między sobą dzielą. No tak to by wyglądało, y, że Water i Fire y, jakby tak walczyliby, a Earth z Windem i w tym momencie na pewno Fire Camp by dał więcej K P Water i Water by był na wygranej pozycji, jeżeli chodzi potem Kingslandy i jeżeli chodzi o gwiazdę, bez dwóch zdań, tak by było. Więc tutaj no, trzeba było iść w, po prostu w, no, w normalną stronę i jakoś to dobrze podzielić, więc wybrali opcję e, wiatru i ziemi razem i fire z wodą, czyli tak jak jest u mnie też, e, tylko no tutaj niestety tym, tym najsłabszym kampem wychodzi wersja ziemi. E, no i co? No i tutaj będzie trzeba zobaczyć, jak charakter Wind Campu, bo to oni będą tutaj przewodzić, oni tutaj będą poka- chcieli pokazać, są mocni. Ja trzy zero sześćdziesiąt pięć znam bardzo dobrze, bo grałem z nimi trzy K V K i wiem, że potrafią bardzo dobrze grać. Przegrałem z nimi dwa K V K i jedno, jakby tak powiedzieć, w koalicji wygraliśmy. Jest to chińskie K D, to jest to K D, o którym wam kiedyś mówiłem, że jeszcze jak była opcja tych dwudziestu czy pięćdziesięciu free migracji, to oni to udało im się to jakoś obejść, czy obejść, no zrobić po prostu tak, żeby ściągnąć te trzydzieści parę kont, czy dwadzieścia pięć kont jakoś tak, na K V K trzy i naprawdę no miotli nami w Kingslandach, byli naprawdę mocni, gdzie na e, ołtarzach nie dawało, nie dawało się ich odczuć tak bardzo, to w Kingslandach nas zjedli, nie? Wtedy w K V K trzy, więc trzy zero sześćdziesiąt pięć jest no bardzo dobrym K D, trzy cztery piętnaście mm, też młode K D i też bardzo e, dobrze rozwijające się. E, zresztą tutaj po K P możecie zobaczyć, że są, no, są dużo młodszym K D-kiem, a mają więcej niż trzy zero sześćdziesiąt pięć. Znowu tutaj mamy dwa dwa dziewięć trzy, no tam mamy królestwo, gdzie mamy chyba konto Chizgula i jest World Lady, więc na pewno będą z tego jakieś też od nich live'y. Więc no czeka, ciekawie to będzie K V K. No, moim zdaniem faworytem jest lewa strona, chociaż ja tutaj jak pierwszy zobaczyłem Windcamp, mówię, kurde, nie no, oni to zgniotą, to przejadą się. Zresztą też inni ludzie też pisali i też już mówiłem, a to już pewnie gwiazdę zdobędą, będzie, będzie druga gwiazda dwa siedem trzy dwa, ale po, te, po, te, po tych zmianach, po tych tutaj jakby tak połączeniach, wszystko jest uzależnione, jak Watercamp sobie poradzi w, w strefie piątej z Windcampem. Oni tu grają Tide of War, więc też to warto wspomnieć. Więc wszystko zależy, jak ta zona piąta się pojawi i jak to będzie wyglądać, bo jeżeli Windcamp pokona Watercamp z Z piątej, to w miarę szybko, no to to będzie mocny sygnał. My tu przybyliśmy wygrać K V K, zresztą osiemnaście osiemnaście nie wygrał K V K od ponad roku, więc chyba by wypadało, jeżeli w końcu się nie dostali, czy nie zapisali się na K V K z tych największych, jakby tak powiedzieć, welli, które mieliście przed chwilą ocenę zobaczyć.
Yy, mieliście przyjemność zobaczyć, no to mi się zdaje, że no tu mają dużą szansę, żeby, żeby wygrać to K V K. Zresztą tam jest bardzo dużo mocnych, grubych kont i to naprawdę są grubiutkie konta. Nie będę ukrywał, że, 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 że nie. Więc tak to wygląda z mojej strony, jeżeli chodzi o te K V K najbliższe, które tutaj mamy. Jest naprawdę big, big K V K przed nami. Chyba, naj, chyba najlepsze w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, chyba że coś jeszcze lepszego udaje się coś sklecić w tym roku. No i mamy tutaj mały akcencik jakby tego drugiego bardzo fajnego K V K, też bardzo mocnego pod względem K P i siły, yy, gdzie uczestniczy Królestwo dwa siedem trzy dwa, więc yy, no co zostaje mi tylko tutaj życzę powodzenia. Może sam uda mi się być online na tych walkach na dwa, jak będzie dwa siedem trzy dwa, bo może coś tam pomogę, popilotuję. Zresztą teraz wiecie, w ostatnim czasie dużo, dużo, dużo się działo, dużo pilotowałem, więc też nie miałem tak czasu, ale też fajnie popilotowało się na niektórych K D U znajomych. Nie tylko tutaj w polskich królestwach, więc fajnie, fajnie coś takiego też na przykład zrobić wam z tego streama na jakimś koncie. Może by się udało, zobaczymy. Jeżeli by było, jeżeli będę miał czas i, i możliwości, to jakiś tam może streamik wieczorny z tego byśmy zrobili. Tyle ode mnie. Dziękuję, że jesteście, dziękuję, że lajkujecie, komentujecie i pchamy ten kanał przez cały czas do przodu. Oglądajcie, udostępniajcie, zapraszajcie, pogada, pogadajmy i rozwijajmy społeczność Rise of Kingdoms. Na razie, elo.